Twoja kariera to też, już tak bardzo szeroko patrząc, to jest cały polski show biznes. W momencie, kiedy pojawia się Doda, w momencie, kiedy pojawia się PUDELEK, <laughs> e, e, zaczyna się show biznes, zaczyna się coś, co znamy, nie wiem, z amerykańskich filmów i seriali. E, czy nie czujesz się trochę matką chrzestną tego całego rozgardiaszu, który teraz się dzieje wszędzie?
Amen. E, nie.
No umówmy się, od momentu, od momentu wyjścia z baru e, takiej dziewczyny nie było. Nie było takiej wokalistki, kobiety, która e, była kompletnie do kupienia od razu, tak? Bez względu na to, czy mówimy tu o Playboyu, czy o tabloidach.
E, czy nie, no dobra, no ale czy matką chrzestną? Nie, bo... Mm, e, no bo, znaczy, dobra, no gdyby nie ja się pojawiła, to czy pojawiłby się ktoś inny?
Nie wiem. Znaczy mieliśmy tam diwy, wiesz, Górniak, Steczkowską, mieliśmy, e, nie wiem, Nosowską gdzieś, ale nie mieliśmy dziewczyny, która wychodzi i mówi, słuchajcie, ktoś czegoś jeszcze nie zrobił, to ja to zrobię.
No na pewno jestem osobą, która y, y, przełamała dużo barier, przełamała kilka stereotypów, y, miała odwagę zrobić i powiedzieć rzeczy, które, na które inni by się nigdy nie odważyli. Y, I na pewno byłam prekursorką działań y, bardzo takich swawolnych, odważnych i, y, i spontanicznych. Nieprzemy- nieprzemyślanych w sensie ruchów marketingowych, bo nie, nie odbieram siebie jako produktu, tylko jestem żywym, żywym towarem.
Mhm.
<laughs> No, to tak, no może tak, ale matką chrzestną nie do końca.
No bo tutaj twoja współpraca z Majką, która gdzieś po drodze się rozsypała, ale wiadomo, że nic nie trwa wiecznie. No dla wielu dziennikarzy, dla, dla ludzi, dla, e, nie wiem, fanów też, to było coś takiego, czego my wcześniej nie doświadczaliśmy. Na zasadzie e, takiego bardzo fajnie podniesionego, na bardzo fajny poziom flirtu z mediami. Na zasadzie możemy się kłócić, możemy się kochać, ale do koń- koniec końców gdzieś tam się spotykamy i robimy robotę. E, I to moim zdaniem położyło e, fundament pod to, co się teraz dzieje. Także e, dla mnie czapki z głów, tylko pytanie, czy ty mając wtedy, nie wiem, dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć lat myślałeś sobie, kurde, można to zrobić tak, albo w ogóle nie, nie brałeś tego pod uwagę na zasadzie e, nie, nie knułeś się, tylko byłaś sobą. To szło po prostu jak strumień świadomości.
Nie, nie, no to znaczy ja bym połączyła te dwie rzeczy. To też nie, nie nazwałam tego knuciem, ale świadomym kreowaniem pewnej e, rzeczywistości i myśleniem zawsze parę lat do przodu.
Mhm.
Ja zawsze Majce mówiłam, my zawsze musimy myśleć nie co będzie jutro, ani pojutrze, bo dobra, możemy spalić wszystkie mosty i w ogóle Ale co będzie za dwa lata, albo za trzy, albo za cztery, zawsze zastanawiajmy się, yy, co, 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 co się będzie działo za, za parę lat. I jak nasze ruchy, i jak nasze postępowanie się odbije na nas i na, wiesz, i, i na mojej karierze, no bo chcąc, nie chcąc, o tym właśnie mówimy. Yy, Ja wiedziałam, że jestem żywym srebrem, że jestem osobą, która nie da się w żaden sposób stłamsić, zamknąć w żadne sztywne formy, zaszufladkować. Wiedziałam, że to jest mój potencjał i wiedziałam, że to jest baza i wiedziałam, że to jest mm, tak naprawdę no, unikat, że tego, że tego nie ma i na tym będę pracować i z tego y, zrobię mój, y, mój sukces. Więc jakby wiedząc, że jestem spontaniczna, w sposób bardzo kontrolowany korzystałam z mojej spontaniczności. <laughs>